I'm gonna light him up.
Defibrylator.
Clear.
Yy, nie pokazali, jaki tam był rytm. Czy to był rytm do defibrylacji?
Mam rytm.
Can't live on forty.
Słaby i za wolny.
Lungs are too Fiber optic blade and a seven point five T two.
Nie da się wentylować. Skalpel światłowodowy i rurka siedem kropka pięć.
Dobra.
Murphy?
Dzień dobry, nazywam się Kasia Woźniak, jestem lekarką i zapraszam Was na odcinek z serii Prawdziwy Lekarz ogląda. Dzisiaj będę oglądać świąteczny serial medyczny, a raczej świąteczny odcinek serialu medycznego The Good Doctor. Dowiecie się trochę o zatorowości płucnej, o chorobach tropikalnych, o izolacji, o czym pewnie niektórzy z Was już trochę wiedzą, bo izolację przechodzili. Natomiast tutaj będzie to dotyczyło zupełnie innej jednostki chorobowej. A już chciałam ten klimat świąteczny Wam tu na YouTubie pokazać. Ja uwielbiam święta. Jaki świąteczny szpital, ile ozdób. Tak naprawdę to tak nie może wyglądać. Nie mogą tak wszędzie wisieć, wisieć ozdoby w szpitalu, bo to łamie zasady higieny. I zwykle gdzieś jakaś jedna choinka na poczekalni stoi, czasami jakieś małe na oddziale, natomiast no niestety nie możemy obwiesić całego holu światełkami, ozdobami, bo nie byłoby tego jak czyścić i dezynfekować. O, jest Mikołaj na oddziale.
Co to za hałas?
Jingle bells?
Kolenda?
Two ambulances coming in back to back.
Jadą tu dwa ambulanse.
Okay. I need you on your game today, Murphy.
Skup się, Murphy.
Okay.
Dobrze.
Jeśli nie znacie tego serialu, The Good Doctor, to Murphy jest lekarzem cierpiącym, lekarzem, który ma zespół Aspergera, e, czyli taką szczególnie nietypową postać autyzmu. Więcej o autyzmie opowiadałam kiedyś na podstawie innego odcinka z tego serialu, tutaj podlinkuję Wam ten odcinek, a dzisiaj zajmiemy się nie autyzmem, a jednostkami chorobowymi pacjentów, które są tutaj przedstawione, bo są mega ciekawe. Także tu mają S O R, wjeżdżają karetki, to tak samo to wygląda w Polsce.
Trzydziestolatek, utrata przytomności na przylotach, resuscytacja, niska saturacja, blokada dróg oddechowych.
We need more hands on deck, so I'm calling out.
Potrzebujemy więcej rąk. Wszyscy wyjechali na święta. Reznik nie.
Weird you know that, but
Dziwne, że wiesz.
Blokada dróg oddechowych, czyli pewnie jest gdzieś albo obturacja oskrzeli, albo jakieś ciało obce, albo Może reakcja alergiczna i taki obrzęk wystąpił. Czasami przy infekcjach też tak się zdarza. A niska saturacja, saturacja to natlenienie krwi. Teraz podczas infekcji COVID pewnie wiecie, że dużo osób mierzy saturację krwi za pomocą pulsoksymetrów, czyli takich małych urządzeń na palec, które można mieć w domu. I my z podobnych pulsoksymetrów korzystamy czasami w przychodni czy w szpitalu.
Ściągnij reznik.
Take him to bay four. Murphy, I need you with me.
Robi się. Do czwórki, Murphy do mnie.
What do we got?
Co mamy?
This is Marianne Southern collapsed in baggage Both patients came from the airport.
Marianne Southam zemdlała przy odbiorze bagażu. Oboje z lotniska?
That time of year, everyone's traveling.
Wszyscy podróżują. Prawa noga czerwona i opuchnięta, bóle klatki piersiowej, problem z oddychaniem, gorączka.
Right leg is red and swollen. She's complaining of chest pain, shortness of breath, and she has a low grade. Did you just get off a long flight?
Długi lot? dwadzieścia godzin z Malezji.
Deep vein thrombosis formed while she was seated.
Zakrzepica żył głębokich tłumaczy nogę i gorączkę.
That explains the red leg and the fever. Part of the clot broke off, traveled to her lung.
Część skrzepu się urwała i dotarła do płuc.
That explains the chest pain.
Zatorowość płucna.
Pulmonary embolism.
Tutaj na podstawie przedstawionych objawów dobrze doktor mógł podejrzewać zatorowość płucną i pewnie też to by było moje pierwsze podejrzenie przy takich dolegliwościach. Duszność występuje u osiemdziesięciu procent osób z zatorowością płucną. W momencie jak mamy obrzęk, zaczerwienienie kończyny dolnej, to możemy podejrzewać, że doszło do powstania zatoru w żyłach kończyny dolnej i ten zator urwał się i z prądem krwi powędrował dalej do tętnic płucnych, gdzie albo zatkał tętnicę płucną, albo któreś z jej odgałęzień. I zatorowość możemy podejrzewać w przypadku wystąpienia triady Virchowa. To jest zbiór takich czynników, w których między innymi jest długotrwałe unieruchomienie. To może być u pacjentów po operacjach, którzy długotrwale leżą, albo też u pacjentów, którzy tak jak w serialu są po długiej podróży w pozycji siedzącej bez jakiegoś, jakiejś możliwości poruszania się i wygodnego zmieniania pozycji. dwadzieścia godzin w samolocie to bardzo długo.
Znów straciliśmy tętno.
Take Marianne to bay five.
Marianne do piątki.
I'll talk you through managing a pulmonary embolism.
Powiem ci, jak się nią zająć.
I'm gonna light him up.
Defibrylator.
Clear.
Nie pokazali, jaki tam był rytm, czy to był rytm do defibrylacji.
Mam rytm słaby i za wolny.
Can't live on thirty.
Nie da się wentylować.
Fiber optic blade and a seven point five T two.
Skalpel światłowodowy i rurka siedem kropka pięć.
Dobra.
Murphy,
Murphy pięć tysięcy
Będą
anticoagulator with a five thousand unit heparin bolus.
jednostek heparyny.
robić wejście zewnętrzne do oskrzeli, także pewnie albo tracheostomię, albo konikotomię. Nazwa zależy od miejsca, w którym robi się rozcięcie, żeby wprowadzić rurkę. Natomiast bardzo często w serialach jest przedstawiony błąd w postaci defibrylacji płaskiej linii na defibrylatorze. Nie defibryluje się asystolii.
Set the ventilator to assist control.
Respirator na asystę.
Heparin bolus infused.
Heparyna podana.
Fever spiking at one oh three point five.
Gorączka trzydzieści dziewięć i siedem.
Could be A R D S from a viral pneumonia.
Może to A R D S, rentgen klatki?
Chest x-ray.
O,
Lost him again.
Znów go straciliśmy.
jest asystolia.
O two sat is ninety-two.
Saturacja dziewięćdziesiąt dwa, ból powinien ustępować.
Your chest pain should be getting better.
Ustępuje, dziękuję.
Peak airway pressure six.
Szczytowe ciśnienie.
Tak, w przypadku zatorowości płucnej może być ból w klatce, może być duszność, może być omdlenie, czasami gorączka, ale rzadziej. Czasem pojawia się też kaszel, zwykle suchy, dodatkowo może być krwioplucie razem z tym, z tym kaszlem, plus u jednej trzeciej chorych właśnie ten obrzęk kończyny dolnej. Także ten przypadek pacjentki przedstawiony jest super, gorzej z tą defibrylacją asystolii. I dziwię się, że w tym serialu, który jest zwykle bardzo dobrze um, przedstawiony medycznie i tak merytorycznie, robią taki popularny błąd. Także przy asystolii prowadzimy masaż klatki piersiowej, masaż serca, uciskania klatki. O.
I need you, Murphy.
Rusz się, Murphy.
I syka.
Still V fib.
Wciąż migotanie, trzysta amiodaronu.
three hundred of amiodarone.
Dziwnie, że działają na tych dwóch pacjentów, natomiast dobra, podawanie amiodaronu super, adrenalina, amiodaron.
Asystole.
Asystolia nie reaguje.
For thirty minutes.
To już trzydzieści minut hipoksji.
Brain cardiac hypoxia.
I co, będzie odstąpienie pewnie, zaraz.
Stop compression.
Przerwać masaż.
Time of death, ten.
Czas zgonu dziesiąta siedem.
Dosyć szybko tutaj było odstąpienie od reanimacji, natomiast ta decyzja zawsze należy do lekarza prowadzącego reanimację i tutaj uważam, że nigdy nikt z zewnątrz nie powinien komentować. Także no to jest serial, ale zdarzają się przypadki medyczne, które są gdzieś głośno w telewizji omawiane, gdzie wypowiadają się inni eksperci. Natomiast tutaj ostateczna decyzja należy do lekarza, który tam jest, który zna realia, widzi, jak jest prowadzona akcja reanimacyjna, czy są jakieś postępy, czy nie, czy tak jak w tym przypadku ma kilku pacjentów do ratowania. I z jedną rzeczą się tutaj nie zgodzę, bo zauważcie, że ta doktor jednocześnie reanimuje tego pacjenta i dowodzi pomaganiem tej drugiej osoby. Tak się nie robi. Zwykle ten lekarz, który zajmuje się reanimacją, nie myśli już o tym, kto jest za firanką i co tam trzeba zrobić.
Have you had contact with this man?
Miałaś kontakt z tym mężczyzną?
He was on my flight from Malaysia.
Leciał ze mną z Malezji.
Both have vesicular rashes on their necks.
Oboje mają wysypkę pęcherzykową na szyi. Zabiła go infekcja, którą oboje są zarażeni.
Whatever infection killed him, she may have it.
Super tutaj przedstawione, fajnie zauważył ten związek, także tutaj taki lekarz z zaburzeniami ze spektrum autyzmu faktycznie ma tendencję do tego, by zauważyć takie pozornie niepasujące dolegliwości i połączyć to w całość. Także mi się właśnie w tym serialu bardzo podoba to obrazowe przedstawienie i ta pokazanie tej dedukcji tego lekarza. I, i to zwykle jest przedstawione naprawdę super merytorycznie e, i e, poprawnie. Infekcji tropikalnych jest bardzo dużo różnych i totalnie nie każdy lekarz się na tym zna. W Polsce istnieje tylko jeden szpital, który zajmuje się chorobami tropikalnymi i jest nim Instytut Medycyny Tropikalnej i Medycyny Morskiej w Gdyni. Jest to takie ogólnopolskie centrum leczenia chorób tropikalnych i pacjenci z różnymi chorobami przywiezionymi do Polski z Afryki, z Azji, z którymi lekarze pracujący w Polsce nie mają na co dzień kontaktu i nie mają doświadczenia w ich rozpoznawaniu, są leczeni właśnie tam. Ale fantastyczny, piękny szpital.
Sala podciśnieniowa zatrzymuje powietrze i zarazki. Ta choroba mnie zabije?
Because whatever I have is gonna kill me, just like the man from the plane.
Your symptoms are not as severe as his, although yours will probably get worse as the virus progresses.
Twoje objawy są lżejsze, chociaż na pewno się pogorszą.
On jest szczery do bólu.
We don't know for sure whether you have the same thing.
Nie wiemy, czy zaraziłaś się tym samym.
We know nothing about him, his condition, or his history.
Nie wiemy nic o zdrowiu ani historii tego mężczyzny.
Mhm.
When did you start feeling sick?
Kiedy poczułaś się chora?
On the plane?
W samolocie pierwszy raz opuściłam Stany.
I've never even been outside the U S before.
Były mąż nie chciał podróżować.
My ex-husband hated to travel and...
Pacjentka e, przykłada sobie tą maskę do twarzy, bo tam jest większa koncentracja tlenu niż w powietrzu, e, którym my oddychamy. Więc jak mamy zmniejszoną pojemność płuc, e, to wtedy, gdy pacjent ma albo wąsy z tlenem przyłączone, albo właśnie oddycha sobie maseczką, jest dostarczany mu bardziej stężony tlen i przez to, nawet jak jest mniejsza pojemność płucna, to jest w stanie dostarczyć tą odpowiednią ilość tlenu do swojego organizmu, do każdej komórki w swoim ciele. Także w momencie, jak odsuwa maseczkę, to zaczyna kasłać i czuje duszność. Natomiast w momencie, kiedy oddycha bardziej stężonym tlenem, to jest jej lepiej. Piękną mają tą izolatkę. No niestety u nas nie ma takich warunków do...
Zmarły mężczyzna siedział obok ciebie?
He died sitting near you?
No, he was six or seven rows in front of me.
Nie, siedem rzędów przede mną.
Mhm.
Were you ever physically close to him?
Zbliżałaś się do niego?
Say, waiting for the restroom or in line to board?
Przed toaletą czy w kolejce na bramce?
No, I think he slept almost the entire flight.
Nie, on przespał lot.
That Suggests the virus can be transmitted in the air,
Wirus przenosi się drogą kropelkową. Wszyscy w samolocie i na izbie przyjęć mogą być zarażeni.
which means everyone in the plane and this emergency room has been exposed.
Właśnie, istnieją różne wirusy, różne bakterie. Do przeniesienia niektórych potrzebna jest większa ekspozycja, większy kontakt, zwykle przy bakteriach, natomiast często wirusy są bardziej zakaźne. Mogą przenosić się na odległość kilku metrów od osoby chorej, która kaszląc, kichając roznosi wirusy. I faktycznie to jest jak najbardziej możliwe, by w przypadku niektórych chorób, jak jest jedna osoba chora w samolocie, mogła zarazić wszystkich podczas lotu, szczególnie jak ten lot trwa dwadzieścia godzin. Także tutaj lekarze już mogą być świadomi tego, że i oni mogli ulec zakażeniu, bo wcześniej jak pomagali pacjentowi, nie mieli takich środków ochrony osobistej, jak mają teraz w izolatce.
Odsunąć się.
Mhm. Już doszło do zatrzymania. Znowu nie mogę, nie mogę z tym. Zobaczcie, asystolia wyraźnie na ekranie, a oni ją defibrylują. To jest bez sensu. Masaż tak, defibrylacja nie. Także nic dziwnego, że szósta defibrylacja i bez skutku.
Szósta defibrylacja, trzydzieści minut resuscytacji.
Okay, Doctor Murphy, you can stop.
Możesz przestać.
Także mają kolejny zgon. Zmarła ta pac- druga pacjentka, która została zakażona i są już teraz lekarze świadomi tego, jak poważna jest to infekcja, jak szybko prowadzi do zgonu. Są wirusy o różnej zakaź- zakaźności i o różnej śmiertelności. Aktualnie najbardziej śmiertelnym wirusem, który istnieje, jest wirus wścieklizny, który ma śmiertelność zbliżoną do stu procent, jeśli nie jest odpowiednio wcześnie wdrożone leczenie.
Gorączka rośnie.
Give the nebulizer time.
Nebulizator potrzebuje czasu.
Cooling blanket.
Koce chłodzące pomogą, przyniosę.
I'll go get some from the supply closet.
Put your mask back.
Włóż maseczkę.
Why?
Dlaczego?
Because I'm infected.
Jestem zainfekowana.
Mega to w napięciu trzyma. Super ciekawe jest to, że tutaj infekcja, którą przedstawiają, pokazuje takie naocznie łatwo zauważalne zmiany, właśnie tą pęcherzową wysypkę. To nie jest zbyt częste przy infekcjach wirusowych wysypki. One pojawiają się przy infekcjach wirusowych zwykle u dzieci. Mamy ospę, różyczkę, odrę. Natomiast to są choroby, przed którymi możemy się zabezpieczyć szczepieniami. W przypadku chorób zakaźnych, tropikalnych, Te dolegliwości są bardzo różne. Istnieje wiele, wiele chorób tropikalnych wirusowych, wiele chorób tropikalnych przenoszonych przez pasożyty i objawy mają bardzo szerokie spektrum. Jeśli wrócicie z zagranicznej podróży, szczególnie do krajów rozwijających się i pojawią się u Was jakieś takie dziwne dolegliwości, idziecie do lekarza, koniecznie warto wspomnieć o tym, że byliście za granicą, bo zupełnie inne jest wtedy podejście do pacjenta i zupełnie inne jednostki chorobowe możemy podejrzewać niż u osoby, która przebywa tylko w jednym środowisku w Polsce. Bardzo mi się w tym serialu podoba to przedstawienie izolatki z zamkniętym obiegiem powietrza. Ja się w Polsce tym, z tym spotkałam głównie na oddziałach onkologicznych, na, której, na których przebywali pacjenci po przeszczepie szpiku. U takich pacjentów odporność jest bliska zeru i muszą być dobrze izolowani od patogenów ze środowiska zewnętrznego, bo nawet drobna infekcja wirusowa, która dla, dla nas będzie katarem, czy takim właśnie przeziębieniem, dla nich może być śmiertelnie niebezpieczna. Natomiast na innych oddziałach zwykle inne oddziały nie są do tego dostosowane, by mieć zamknięty obieg powietrza i tą filtrację powietrza. Także nawet teraz, jak mamy na jakichś oddziałach izolację, czy zamknięte oddziały są covidowe, gdy nie ma tego dostosowania, no to ta izolacja nie jest taka szczelna i taka dobra, jak mogłaby w przypadku dostosowania technologicznego. W tym serialu super była przedstawiona dedukcja tego lekarza i przedstawienie zatorowości płucnej, która tak naprawdę później okazała się inną jednostką chorobową, ale faktycznie dolegliwości na początku na to wskazywały. Ogromny błąd w przypadku defibrylacji asystolii, o czym Wam już mówiłam. Pamiętajcie, jeśli macie pacjenta z zatrzymaniem akcji serca, to Waszym pierwszym postępowaniem powinno być wezwanie karetki pogotowia, wezwanie pomocy i rozpoczęcie masażu serca, uciskania klatki piersiowej. Jeśli macie w pobliżu defibrylator, one czasami są w centrach handlowych, w jakichś punktach atrakcji turystycznych, to podłączacie go i defibrylator ocenia, jakiś, jaki jest rytm serca i czy podlega defibrylacji, czy nie. Także wtedy wszystko jest krok po kroku wytłumaczone, jeśli jest dostęp do takiego narzędzia, a powinien być w, wszędzie, moim zdaniem. Dziękuję Wam za dzisiejszy dzień. Napiszcie, jeśli macie jakieś wątpliwości medyczne do, do, dotyczące tego serialu i proszę Was o wspominanie, co jeszcze powinnam nagrać w przyszłości. Może macie jakieś super odcinki, na przykład z doktora House'a, czy z polskiego serialu Szpital, albo, albo może z innych seriali medycznych, które powinnam skomentować. Także czekam na Wasze podpowiedzi. Bardzo mi było miło ten serial dla Was skomentować i do zobaczenia za tydzień.